Witajcie! W dzisiejszym odcinku pójdziemy tropem Indian i dzikiej natury. Nazywam się Karolina i szlajam się po Stanach. Wow. Kurwa. Udało się dojechać do Yucca Valley, a tam z tyłu to będziemy spać w tym tipi. Dzisiaj ciśniemy na pustynię. W odległości niecałych dwustu kilometrów oraz dwóch godzin na wschód od Los Angeles leży Yucca Valley. Miasteczko położone jest na pustyni Mojave, na wzniesieniu około tysiąca metrów nad poziomem morza. Ta pustynia jest najmniejszą, najgorętszą, a zarazem najbardziej suchą pustynią Ameryki Północnej. Nazwę swą zawdzięcza plemieniu Mojave, które zamieszkiwało pustynne tereny. Występują tutaj ekstremalne temperatury, a także dwie pory roku. Zimą temperatura spada nawet do minus dwunastu stopni Celsjusza. Latem z kolei przygotujcie się na inferno. Rekordowe temperatury sięgają tu bowiem nawet pięćdziesięciu czterech stopni Celsjusza. Najlepiej odwiedzać od marca do maja oraz od października do listopada. No dobra, wracajmy do tematu. Chciałyśmy osiągnąć bliskość z przyrodą, dlatego też zabukowałyśmy sobie miejscówkę przez Airbnb, aby była w klimacie. W środku tak to wygląda. Uwielbiam tą prostotę, nie ma tu nic poza podłogą i łóżkiem.
Śniadanie na całą Dla tych może, którzy nie mają ochoty wydawać pieniędzy może konkretnie na jakieś spanie w tipi, można w bardzo alternatywną opcję przyjąć pójścia do, do motelu. Tu jest pełno takich moteli przydrożnych i bez problemu zabukujesz sobie coś za pięćdziesiąt sześćdziesiąt dolarów cały pokój, możesz tam na cztery osoby wbić, nie? Po polsku po prostu. A dla turysty złotówy znajdziesz tu liczne markety, tańsze od Biedronki, a nawet fast foody. I tyle. No i mamy zachód słońca! Idziemy na mały spacer po okolicy. Zobaczymy. O! Coś tu skoczyło po drodze. Zobaczymy, co tu się znajduje. Watch out! Na szczęście kojoty boją się ludzi. Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry. Musiałyśmy się obudzić o czwartej rano, ponieważ jedziemy do Joshua Tree National Park na wschód słońca, do którego dojazd zajmie nam jakąś godzinę. Au! Au! Parzy!
She's trying to get it out of her skin.
Au! Taki mały znak ostrzegawczy, gdyby komuś chciało się dotknąć kaktusa. Smakowite śniadanie na szybko. Boczek.
Idziemy sobie po parku Joshua Tree, w którym, jak sama nazwa wskazuje, albo nawet głupi potrafi się domyślić, jest tutaj największe skupisko tych drzewek. Joshua Tree. Takie oto dziwaczne drzewka rosną tylko i wyłącznie w granicach tego parku, a kluczem do ich bytu jest wzniesienie odpowiednie. Na tym wzniesieniu właśnie, pomiędzy sześćset a tysiąc osiemset metrów nad poziomem morza, wyrosły sobie te drzewa. I są zależne od pewnego gatunku ćmy. Samice ćmy zbierają pyłek i składają jaja, a larwy wyklute z tych jaj wykorzystują po prostu nasiona drzewa do pożywienia i tak są ze sobą ściśle powiązane i w zasadzie nie mogą bez siebie przetrwać. Bardzo silna zależność. Dlatego też e, wszystkie drzewa są pod szczególną ochroną. I wyobraźcie sobie, że jeżeli e, gdzieś u kogoś na podwórku jakaś samosieja wyrosła, to nie ma on prawa w ogóle pod żadnym pozorem e, ściąć lub wyrwać tego drzewka. E, jest po prostu skazany na e, życie z tym drzewem w symbiozie przez kolejne pięćset lat, bo tyle one właśnie żyją. Udało się dotrzeć do jednego z ciekawszych miejsc w samym parku. Będziemy przecierać szlaki Indian. No co? Pierwszą znaną grupą tutaj zamieszkującą ten obszar była kultura Pinto. Potem nie pojawili się tutaj Indianie amerykańscy, tacy jak Serrano albo Chula. Co tutaj robili Indianie? Jak wyglądał ich poranek? Gdzie szli polować? Gdzie zjadali posiłki? Jak to wszystko się odbywało tutaj? Takie właśnie rozkminy. To jest pole kempingowe. Ciekawe, czy się wspinali po tych monumentach. Dobre pytanie. Do parku wjeżdżałyśmy Dość wcześnie, nie było żadnego rangera przy wejściu. Przy wyjeździe trzeba będzie zapłacić. Kwestia uczciwości. I teraz przy wyjeździe widać, że nie będą pobierali opłaty za wcześniejszy wjazd, dlatego że chyba przez ten COVID tylko jedna osoba jest w okienku i, i ta strona jest kompletnie zamknięta. Okej, moi drodzy, yy, warto po, yy, zakupić sobie taką yy, całoroczną yy, przepustkę na wjazd do wszystkich parków. Jak zauważycie, gdybyście mieli rozbić te ceny indywidualnie, znacznie przewyższyłoby koszty i takie wjazdy po prostu stałyby się mniej opłacalne. Oczywiście on pokrywa wszystkie możliwe parki i obiekty, mniejsze, większe, różne ceny, ale warto naprawdę mieć przynajmniej do tych głównych parków, jeżeli planujecie jakiś trip. Cena to oczywiście osiemdziesiąt baksów, to takie dwa porządne obiady w jakimś większym mieście. A co jedli Indianie? Oczywiście w zależności od plemienia. Wiadomo, że Indianie zamieszkujący Alaskę jedli zupełnie co innego niż Indianie brazylijscy zamieszkujący amazońskie lasy deszczowe. Tak?
Tak.
No. Niektóre plemiona indiańskie były bardziej <laughs> rolnicze, e, przebywając przez cały rok e, na jednym e, terytorium, natomiast inne były znacznie koczownicze. E, ich dieta była bardzo bogata również w dietę mięsną oczywiście. Ulubione mięso to bawoły, jelenie, łosie, króliki. E, ci, którzy mieli dostęp do e, rzek, strumyków, to oczywiście jakieś łososie, pstrągi, a nawet słuchajcie, ssaki morskie. Na przykład ci, którzy zamieszkiwali tereny Alaski, szamali normalnie foki. No foki. Większość plemion uprawiała tutaj kukurydzę. A jeżeli było to plemię, które nie miało dostępu do ziemi uprawnej, to zazwyczaj handlowało ze swoimi sąsiadami, aby taką kukurydzę posiąść. W tym rejonie e, zjadali po prostu kaktusy. No cóż innego mogło tutaj wyrosnąć. E, my dzisiaj zgrillujemy jednego z tych kaktusów. Położona jest e, po prostu e, oliwa z oliwek. On się ładnie zgrilluje. Zobaczymy, jak będzie smakował. Mają taki kształt jak wiosło, dlatego one są nazywane tutaj paddle od wiosła. Paddle cactus. Ładnie otrimowane, bez żadnych kolców, nic nam w gardle nie stanie. Bizon. Indianie spożywali kukurydzę na wiele różnych sposobów. W kolbach, jako popcorn albo tortille. Piekli sobie chleby kukurydziane w glinianych piecach. Mięso było pieczone na ogniu albo grillowane na gorących kamieniach. Ryby z kolei pieczono lub wędzono, a w niektórych plemionach popularne były zupy i gularze.
A jaka była kuchnia? No, kuchnia była zazwyczaj prosta. Większość rdzennych Amerykanów wolała potrawy proste, bez przypraw. Trochę inaczej było w Ameryce Środkowej i w Meksyku, gdzie Indianie używali mniej świeżego mięsa, a więcej przypraw. Na przykład jakiejś ostrej papryki, kminku albo czekolady. A propos deserów, to w niektórych plemieniach lubili budynie owocowe albo cukierki klonowe. A czym popijali posiłki? No właśnie, większość z nich po prostu piła wodę, a Indianie pochodzący z Meksyku popijali e, posiłki gorącą czekoladą. Niektórzy pili opracowany alkohol kukurydziany, tak zwaną chikę, tak jak my pijemy dzisiaj wino do obiadu.
No i na potrzeby tego eksperymentu będę musiała spróbować tego. Mm. Dobre. Wiecie, jak smakuje? Takie pszenne jak ciasto do pierogów nasze polskie. Tak jak kiedyś resztki ciasta zostawiały, zostawały po wyrobieniu. Tak moja matka placuszki smażyła i to tak właśnie smakuje. Eksperyment numer dwa. Spróbujmy tych kaktusów. To jest dobre. Takie trochę lemonkowe w smaku. Mm. Ale ma takie nuty mm, fasolki zielonej, trochę szparaga, może nawet papryki jakiejś. A teraz eksperyment trzy. Kolba kukurydzy. Słodka na przełamanie smaku. To się chyba w osiem minut zrobiło. No i ostatni eksperyment. Mm. Mhm. Ale to jest dobre. Krwiste. Dzikie. Dzika krowa.
Czy może być coś bardziej cool niż to? Nazwałam go Fred, bo jak dziad zabierał się do orzechów.
Jeżeli będziecie gdzieś w okolicach Kalifornii, w okolicach Los Angeles, to są dosłownie dwie godziny drogi. Można, można wynająć sobie auto, w zasadzie trzeba wynająć sobie auto i przyjechać tutaj.
Nie ma w ogóle co się spinać w mieście jakimś brudnym zasyfiałem, oglądać jakieś hollywoodzkie kafelki. E, miałam kilka fajnych przy-, przygód z kaktusem, miałam przygodę, miałam przygodę, e, ze zwierzętami, miałam tutaj przygodę kulinarną. E, już kiedyś tutaj byłam, ale nigdy nie miałam jakiegoś sensownego czasu na eksplorację większą, szerszą. E, trzeba tutaj, e, postawić stopę, spędzić chociażby jeden dzień, zobaczyć ten wschód słońca, wczuć się w klimat w ogóle tych ludzi, tych pierwszych formacji, które tutaj, e, zamieszkiwały, tych, tych tubylczych, e, dzikich, em, naprawdę.
Tymczasem żegnamy się z Wami i do zobaczenia wkrótce.